Czy trzydzieści sześć lat po katastrofie Czarnobyl jest dla nas groźny? Czarnobyl trzydzieści sześć lat po katastrofie. Czy nadal stanowi zagrożenie? Dziś przypada trzydzieści sześć rocznica katastrofy elektrowni atomowej w Czarnobylu. Po wybuchu czwartego reaktora doszło do skażenia części terytorium Ukrainy oraz Białorusi. Radioaktywna chmura unosiła się również nad Europą Środkową, w tym nad Polską, a także południową częścią kontynentu i Skandynawią. Jak obecnie wygląda sytuacja? Czy Czarnobyl wciąż stanowi dla nas zagrożenie, szczególnie teraz, w obliczu trwających działań wojennych? Do katastrofy w Czarnobylu doszło dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, zaledwie trzy lata po uruchomieniu czwartego reaktora. Absurdalnie, miała ona miejsce w czasie eksperymentu przeprowadzanego, by zwiększyć jego bezpieczeństwo w sytuacjach awaryjnych. Do dziś nie jest znana dokładna liczba osób, które ucierpiały w wyniku wybuchu. Mówi się, że na szkodliwe promieniowanie mogło być narażonych nawet sześćset tysięcy ludzi. Zgony z powodu wywołanych nim nowotworów liczy się natomiast w tysiącach. Co wywołało katastrofę w Czarnobylu? Do wybuchu doszło w wyniku utraty stabilności reaktora oraz awarii systemów alarmowych. Nadmierne wydzielanie energii doprowadziło do dwóch eksplozji, a następnie olbrzymiego pożaru. W elektrowni zapłonęło kilka ton grafitu, a wraz z dymem do atmosfery dostał się radioaktywny pył. Do dziś trwa spór o to, kto odpowiada za to zdarzenie. Wielu naukowców twierdzi, że równie duże znaczenie jak błędy w obsłudze reaktora, miały olbrzymie wady konstrukcyjne. Radzieckie władze winą za katastrofę obarczyły pracowników elektrowni, a nadzorujący eksperyment Anatolij Diatłow został skazany na dziesięć lat więzienia. Katastrofa w Czarnobylu i strefa wykluczenia. Wybuch w elektrowni atomowej w Czarnobylu i szybko rozprzestrzeniający się radioaktywny dym stał się olbrzymim zagrożeniem dla mieszkańców okolicznych miejscowości. W obrębie dziesięć kilometrów od Czarnobyla zarządzono ewakuację ludności i wyznaczono tak zwaną strefę śmierci. Objęła ona między innymi miasto Prypeć, zamieszkiwane głównie przez pracowników elektrowni oraz ich rodziny. W kolejnych dniach obszar zagrożenia zwiększono do trzydziestu kilometrów, a następnie sto kilometrów i ewakuowano łącznie trzysta pięćdziesiąt tysięcy osób. Nie mogli zabrać ze sobą niczego, a cały ich dobytek został w kolejnych dniach zniszczony przez tak zwanych likwidatorów, mających na celu zminimalizować ryzyko napromieniowania. Pożar opanowano dopiero po zrzuceniu kilku tysięcy ton piasku i boru.
Radioaktywna chmura nad Europą i choroba popromienna. Skutkiem katastrofy w Czarnobylu było skażenie terenu, któremu uległo około dziesięć procent terytorium Ukrainy. W wyniku doznanych obrażeń lub napromieniowania zginęło ponad trzydzieści pracowników elektrowni oraz prowadzących akcję ratunkową strażaków. Kolejne tysiące osób otrzymały wysokie dawki promieniowania, które wywołały u nich wiele poważnych chorób. Oficjalna liczba ofiar katastrofy w Czarnobylu prawdopodobnie nigdy nie zostanie poznana. Oprócz ostrej choroby popromiennej powodowała ona również choroby tarczycy. Jak podają autorzy przeprowadzonego w dwa tysiące osiemnastym rok badania Chernobyl Thyroid Cancer, trzydzieści Years of Follow-up, znaczący wzrost zachorowalności na raka tarczycy nastąpił na całej Białorusi i w Ukrainie oraz w czterech najbardziej dotkniętych obwodach Federacji Rosyjskiej, zbliżając się do dwudziestu tysięcy przypadków. Wzrosła również zachorowalność na Hashimoto. Mimo upływu czasu gleba w okolicy elektrowni wciąż jest mocno napromieniowana, a strefa wykluczenia pozostaje niezamieszkana. Atomistyka po katastrofie w Czarnobylu. Wiele się zmieniło. Tragiczny w skutkach wybuch reaktora całkowicie zmienił sposób patrzenia na energetykę atomową i wzmocnił czujność naukowców oraz pracowników pozostałych elektrowni. Po katastrofie w Czarnobylu konstruktorzy reaktorów jądrowych zostali skonfrontowani z powszechnym strachem społeczeństw przed reaktorami jądrowymi jako takimi. W związku z tym musieli wysilić cały swój intelekt w jednym kierunku poprawy systemów bezpieczeństwa, ocenia profesor Ludwik Dobrzyński z Narodowego Centrum Badań Jądrowych, cytowany przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Podjęto szereg działań mających zabezpieczyć elektrownię przed podobnymi katastrofami w przyszłości. Wszystkie ukraińskie elektrownie zostały wyposażone w tak zwane obudowy bezpieczeństwa. Reaktory chronione przez żelbetowe bunkry wzmocnione stalą są również zaprojektowane tak, by ich konstrukcja była odporna na uderzenie samolotu. Czarnobyl pod rosyjską okupacją. Czy elektrownia stwarza zagrożenie? Przez lata Czarnobyl stanowił jedynie widmo przeszłości, obecnie jednak coraz częściej mówi się o nim w kontekście zagrożenia wywołanego przez atak Rosjan. Mimo że opuścili oni obszar elektrowni atomowej, o czym państwowe przedsiębiorstwo specjalistyczne, Elektrownia Jądrowa w Czarnobylu, poinformowało w komunikacie trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę znacząco wzrósł strach przed uszkodzeniem reaktorów. Cały sprzęt technologiczny elektrowni jądrowej w Czarnobylu działa. Ponadto wszystkie systemy kontroli i monitorowania wskaźników promieniowania działają normalnie, czytamy w oświadczeniu.
Specjaliści przekonują, że sytuacja jest na bieżąco monitorowana. Pomimo działalności Rosjan w samej elektrowni oraz pożarów, które trawiły teren wokół niej, promieniowanie nie przekroczyło bezpiecznego poziomu. Również przechowywane w czarnobylskiej strefie wykluczenia radioaktywne odpady nie stanowią zagrożenia, co potwierdzają analizy Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, Europejskiej Grupy Organów Regulacyjnych do Spraw Bezpieczeństwa Jądrowego, czy Zachodnioeuropejskiego Stowarzyszenia Regulatorów Jądrowych. Usuwanie skutków działalności Rosjan nie wpłynie na bezpieczeństwo Europy. Jarosław Jemielianienko, członek Rady Społecznej Państwowej Agencji Ukrainy do Spraw Strefy Wykluczenia dodaje, że niezbędne będzie podjęcie działań mających na celu zniwelowanie szkód wyrządzonych przez rosyjskich żołnierzy okupujących elektrownię. Czarnobylska strefa wykluczenia będzie potrzebowała procesu likwidacji konsekwencji pobytu rasistów na jej terenie, umycia dróg z napromieniowanego pyłu, odnowienia infrastruktury, mostów. Nie ma jednak zagrożenia, by radioaktywne cząsteczki unosiły się w powietrzu i były przenoszone przez wiatr. Polska wolna od zagrożenia radiologicznego. Państwowa Agencja Atomistyki wydała oświadczenie, w którym informuje, że wysokość promieniowania w Polsce znajduje się w normie. Nie ma również żadnego zagrożenia dla zdrowia i życia mieszkańców oraz dla środowiska. trzydzieści sześć lat po katastrofie Czarnobyl wciąż niebezpieczny. Czerwony las z gigantycznym promieniowaniem. Mimo że elektrownia w Czarnobylu nie zagraża już światu, wciąż nie jest to bezpieczne miejsce. Jej okolica od trzydziestu sześciu lat pozostaje niezamieszkała, ponieważ poziom napromieniowania gleby znacząco przekracza normy. Przebywanie tam bez specjalnych zabezpieczeń może być niebezpieczne dla zdrowia, a nawet życia. Przekonali się o tym rosyjscy żołnierze, którzy po opuszczeniu elektrowni przez pewien czas ukrywali się w Czerwonym Lesie, znajdującym się w strefie wykluczenia. Budowali tam okopy i drążyli w ziemi prowizoryczne lepianki. Prawdopodobnie nie wiedzieli, że jest to najbardziej skażone radioaktywnie miejsce w Europie. Radioaktywna warstwa gleby znajduje się tam na głębokości około trzydzieści do sześćdziesięciu centymetrów. Kopiąc w niej, narazili się więc na szkodliwe promieniowanie gamma, wywołujące chorobę popromienną. Białoruskie niezależne media Nexta informowały o żołnierzach przywożonych do Centrum Medycyny Radiacyjnej w Homlu z objawami tego schorzenia. Nazwa Czerwonego Lasu pochodzi od charakterystycznego koloru drzew, które obumarły po wybuchu reaktora.